O, cześć! Siemanko, tutaj dzieci z Rychla. Dzisiaj będziemy robili triki na trzepaku.
Teraz będzie przewrót w przód. Ach, udało się. Tylko sobie bo telefon tak wyciągnę, żeby mnie nie. Dobra. Dalej, możemy zrobić nietoperza. O kurde. Ała!
Niczym asasin.
No, dobra.
Stanie na głowie.
Teraz musimy się wspiąć tam na górę. O.
Niezła małpa!
No wiem. I teraz trzeba zrobić tak jakoś. O.
Tylko się nie wywal!
Znowuż niczym asasin.
Czekaj! No kurde!
No co, no no.
No chciałem ci twarz skamerować.
Teraz możemy zrobić tak. Jak się znowu... O. Teraz jeszcze jeden taki łatwy trik. O. Trzeba zrobić tak. Tak. O. Teraz będzie najgorszy. Najbardziej ekstremalny. Paruwa! Paruwa!
Parówka, parówka z grilla.
Berlinki!
Berlinki. Tak, berlinki.
To dziękujemy za uwagę i do widzenia.
Pyszne!
Nar.